Myślałam o zrobieniu sobie nowego tatuażu. Tylko jeszcze nie wiem co. Nie jest łatwo wybrać fajny wzór. Wiesz, nie chcę byle czego, nie? Albo czegoś oklepanego. Czegoś, co mają wszyscy. Tatuaż musi coś znaczyć. Musi, no, nieść ze sobą jakieś, wiesz, jakieś znaczenie, nie? Jakąś głęboką treść. Może na ramieniu bym sobie zrobiła. Nie, ramiona są takie oklepane na tatuaż. Chociaż w sumie miejsce to najmniejszy problem. No bardziej się zastanawiam nad tym, co. Może znak zodiaku? A nie, to też oklepane. Kurde, nie ma już żadnych fajnych wzorów na tatuaż. A może poproszę tatuatora, żeby mi coś wymyślił. Wiesz, coś takiego oryginalnego, tylko dla mnie. Coś, co by podkreślało moją osobowość. Co by współgrało z moim charakterem, a przy tym nie byłoby nachalne. Może znaczek TikToka sobie wytatuuję. A na dupie se zrób!